Ło! Siedział na samym wejściu. No co za gnojek. O! Czyli wiemy już, że jest skuteczna. Po prostu zrobiłem przynętę prawie że idealną. Moglibyście uznać ze spokojem, że ten film to absolutny bezplan. Co to za film wędkarski bez ryb? Ale moim celem na tych wyjazdach po kilka godzinek na różne wody nie było złapanie konkretnej ryby, tylko sprawdzenie, co udało mi się wystrugać. Mogę na niego zaprosić co najwyżej osoby, które pewnego dnia chcą spróbować zrobić swoje własne przynęty. Co i jak, z czym się je, coś zmienić, co poprawić, czego nie zmieniać. Kto ma trochę wolnego czasu i chciałby kiedyś spróbować zrobić takie przynęty, to zapraszam na ich testy.
Nadszedł moment, kiedy musisz wziąć sprawy w swoje ręce i opuścić ciepły kurwi dołek.
Dobra, którędy tu dojść? Dobra, nie wiem. Dziś, e, chyba tędy, chyba tędy. Dobra, jestem w miejscu, gdzie jeszcze nigdy nie byłem, ale z tego miejsca potrzebuję tylko jedną konkretną rzecz. Generalnie znajduje się tam, tamten pomost. Pierwszy do wody poleci taki o sobie, ręcznie malowany, ręcznie strugany. Długość około dziesięć centymetrów, waga dwanaście gram. Czy to poleci i czy będzie pracować?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Woda jest tak trącona, że ja pięćset... Jezu, to pracuje. Wolny opad. Woda jest tak trącona, że niestety całe testy poszły się rąbać.
Jak to?
Dobra, zobaczmy, czy coś po plaży nie pływa. Mamy wolny opad, czyli jest to, co chciałem uzyskać. Lecieć? No, w miarę leci. Miejsce kiepskie. Przyjechałem tutaj, bo liczyłem na to, że będzie w miarę sensowna woda. No niestety barwa tej wody nie zachęca.
Mega zielona. Myślałem, że popatrzę, jak te wirujące ogonki pracują sobie pod wodą. O, jestem prawie w stanie pod powierzchnią je prowadzić. Ale zamiata niemiłosiernie. O to chodziło. I wibruje. Ło! Drugi. Już troszeczkę większy. trzynaście centymetrów. Czy on będzie działał? Chciałbym się dowiedzieć, ale się okazuje, że woda tutaj jest tak trącona, że za wiele to się chyba nie dowiem. Ale nic. Pomachać chwilę trzeba. Najwyżej pójdę popatrzeć jeszcze gdzie indziej. Ło! Latać to lata. No niestety woda jest tak trącona, że ja kompletnie nic nie widzę. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, jak jest głęboko. Ole pszczoła zamiata. Jest coś, co udało mi się wreszcie uzyskać. Jestem zadowolony. Pięknie się da prowadzić pod powierzchnią. I o to mi chodziło. Bardzo szybkie wyjście do powierzchni. Wszystkie wirujące ogonki, jakie zawsze miałem, kojarzyłem z tym, że błyskawicznie schodzą mi do dna. I to było dla mnie mega irytujące. Chcę rzucić trochę większym wirującym ogonkiem, który uwielbiam. I nagle się okazywało, pach, dno. Masz niby dwa do trzech metrów głębokości, a jak on waży sobie z trzydzieści gram momentami już, to, no to, to, to była chwila, moment i siedziałeś na dnie. Nie dało się tego troszeczkę wolniej poprowadzić. A tu widzę, jest, udało się. Mogę znacznie zwolnić. I tak mam kołowrotek już z wolnym przełożeniem. Działa. To działa.
No i fajnie.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zobaczyć. Bardzo dziwny pomysł. Niby jerk. Taki ala. Ale jak go zmuszę do pracy? Małą algą. I to jeszcze z najtką. Wpadłem sobie na pomysł, zrobię coś w kolorach lekko szczupakowych. A żeby wymusić w nim większą pracę, to wstępnie zobaczę, co się stanie, jak założę to z taką algą z przodu. No, to już idzie do dna. Jest! Chyba się udało. Jak najbardziej.
Musi złapać, puścić powietrze. Coś pięknego. Wygląda na to, że wszystkie trzy mi się udały. Jezu, tu aż śmierdzi. Tu aż kurna śmierdzi. Wiatr mi ściąga. No paskudne miejsce. Zaraz stąd jadę. Wymyślę, muszę wykombinować jakąś inną wodę, żeby dobrze te przynęty potestować. W takich wejściach to tu nigdy nic nie stoi, także pieprzyć.
A few moments later.
Ło! Siedział na samym wejściu. No co za gnojek. Na samym wejściu. Ale już sobie udowodniłem, że moja przynęta jest skuteczna. Ale żywotny, no. Wyłaź z tych krzoków. Ach, ale maluszek. Nieważne, ważne, że wziął. Dało radę. Działa. Pierwsza ryba na moją własną przynętę. Mała, bo mała, ale jest. Chodź, do wody. Zgłupiał.
One week later.
Nie da się ukryć, że jesień pełnym ryjem i nadciąga już zima. Ale zanim zagoni mnie do warunków warsztatowych i do roboty przy nowych typach przynęt, to muszę najpierw wytestować to, co już mam. A wystarczy mi do tego taki mały, przydrożny grajdołek. No to się już po prostu zarwało. Ale tu jest płytko. No, z tego miejsca wam nie pokażę, jak te moje przynęty pracują. No, ale przynajmniej no, spróbować muszę. I zobaczmy. Wirujący ogonek. Bardzo wolny opad. Szeroka praca. No patrzcie to.
O to chodzi. Delikatnie widać pracę korpusu. I widzę zmiana kotwiczki na większą. Nie pogorszyła stanu pracy, także a jak już to nieznacznie. Co prawda nie liczę na kompletnie żadne brania.
Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Nie liczę. Dlaczego? Bo jest kurna jesień. I mimo, że ja mogę ten wirujący ogonek już bardzo wolno prowadzić, to nie zmienia faktu, że ryby już nie chcą się uganiać za szybko przemieszczającą się przynętą. Teraz już są w zasadzie leniwe, nic im się nie chce, mi też się nie chce i nie ma co liczyć, ale testów, testów trzeba dochować. Muszę wiedzieć, co się z nimi dzieje. Troszeczkę większy model. Ten już ma siedemnaście gram. Dużo większy. Jest dużo większa. Widać, jak trzepie tym korpusikiem, że ta blaszka zmusza ją całkowicie do pracy. trzynaście centymetrów długości, siedemnaście gram wagi, czyli już nie takie to tamto. Wirujący ogonek typowo, który dedykuję pod właśnie szczupaki, płytkie wody, takie nawet do metra. Jestem w stanie poprowadzić je z tego, co już wcześniej testowałem, na wodach głębokości nawet poniżej metra. Takie pięćdziesiąt centymetrów też da radę. Po prostu musicie szybciej zacząć to prowadzenie. Ale zaletą ich będzie to, że nie musicie się śpieszyć. Ja mam tu kołowrotek w tej chwili z niskim przełożeniem, pięć dwa jeden chyba.
Ile kurwa?
pięć dwa jeden chyba. I proszę, idzie. Delikatna praca korpusu, blaszka namiata, coś pięknego. Nie wiem, nie ma swojej nazwy. Zobaczmy pod wierzchem. O! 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 Czyli wiemy już, że jest skuteczna. Fuh! Obstawiam małego szczupaczka. Po tym jak zalinił, to był mały szczupaczek raczej. No, widzę po szczytówce, że on sobie tam delikatnie wibruje. Na kiju za bardzo tego nie czuję. Musiała być większa, bardziej łopatkowa taka ta blaszka. Mniej wysmukła, jakby to po prostu powiedzieć.
O! Ktoś się zainteresował, ale znowu blaszką. Znowu się zainteresował, ale blaszką. Dobra. I teraz wzdłuż brzegu. Kurna, było branie.
Ja pierdolę, kurwa.
Było branie, to było branie. Uff. Czyli jeszcze raz.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
I wzdłuż brzegu. Takich pomniejszych szczupaczków spodziewałbym się właśnie gdzieś tak tu w tych okolicach. Nawet w miarę przy tych trzcinkach. Zobaczymy tylko, jak to jest głęboko. Mam nadzieję, że na wejściu nie pozrywam. Ale jest płytko. Siedzi. Kurwa. Siedzi. Mhm. Mamy skuteczność na kołki. Dobra, powiedzmy, że na wodzie stojącej test w miarę zaliczony. Co prawda jakieś tam trzy wyjścia, wszystkie nietrafione. Ale została mi jeszcze jedna kontrola. A będzie to już na rzece. Jedziemy dalej.
Twenty-four hours later.
I jak powiedział, tak zrobił. dwadzieścia cztery godziny później jestem już nad brzegiem rzeki Warty. I jedno, co wam mogę powiedzieć na pewno. W takiej jesiennej aurze jest tu naprawdę pięknie. Ale do rzeczy. Test moich wirujących ogonków na rzece. Ale dlaczego na rzece? To już wam opowiadam.
Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać.
A więc tak, popularne wirujące ogonki. To jest klasyk od Spinmada. I co było w nim dla mnie problemem? Jego właśnie waga. dwadzieścia cztery gramy. I na zbiornikach płytkich, mocno zarośniętych, jest kwestia sekund, jak one są na dnie i orają po zielsku. A że ja uwielbiam te przynęty, są dla mnie bardzo łowne, to postanowiłem zrobić takie o samemu. Są zrobione z drzewa lipowego, pomalowane trochę pędzlem, trochę aerografem.
Ale farbę jaką?
A malinową, a meliną to jest.
Odpowiednio dociążone i drewno będzie miało swoją wyporność i dzięki czemu udało mi się uzyskać dwanaście gram masy. Jak wczoraj było widać, Dałem już radę prowadzić je na głębokości nawet trzydziestu centymetrów, bez większego problemu.
No tak było. Nie zmyślam.
Ale jest jedna specyficzna rzecz w nich. Niska masa na rzece nam się nie za bardzo będzie sprawdzać z tego względu, że nurt będzie nam cały czas wypychał go do góry. On będzie pracował, ale nurt będzie go wypychał do góry i będziemy szli typowo pod powierzchnią. Na to mam swój patent.
To może być ciekawe, bardzo ciekawe. Myślisz, że mógłbyś mi to opowiedzieć ze szczegółami?
Ja to mogę w każdej chwili zmienić. Specjalnie oczko, nie tak jak w tamtym, znajduje się gdzieś tu od góry korpusu, tylko od przodu. Dlaczego? Bo mogę wziąć to maleństwo, czeburaszka, trzy, pięć, siedem gram, dziesięć. Dołożyć do tego, to nie zakłóci jego pracy, w teorii, zaraz sprawdzę, i pozwoli nam zejść głębiej, między innymi na rzece, tam gdzie nurt będzie nam wypychał przynętę. Możemy ją w każdej chwili dociążyć dowolną masą i zacząć schodzić w dół. I to mi się wydaje, zrobiłem fajnie w tych wirujących ogonkach. Uniwersalność masy. Mogę ją tak redukować do dwunastu gram i iść na trzynastu centymetrach, piętnastu, trzydziestu i tak samo mogę zejść za chwilę na dwa trzy metry, dociążając odpowiednio przynętę. Ale teraz to muszę po prostu złapać za kij i sprawdzić, jak to wyjdzie.
Jeżeli o ciebie chodzi, to nie wróżę ci żadnych rewelacji. Kaczka to maks, co może z ciebie być.
Dodatkowy dopał trzy gramy. Zakładamy. Agrafka z krętlikiem dodatkowym. Przypon też własnej roboty. I zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Pierwsze, postawmy go w nurt. Jak się będziesz zachowywał. Jak widać, opada. Cały czas opada. Nie ma, że już tak go nurt bezpośrednio wypycha. Już dostaje tego lekkiego opadu. Bardzo dobrze. Teoretycznie, jak tak by na goło się dało go prowadzić, bez obciążenia, latem w warkoczu mógłby robić jako przynęta boleniowa. W teorii.
A, to dobre jest.
Dobra, już wiemy mniej więcej, jak się zachowuje ten miglanc. dwanaście gram z dopałem, trzy gram czeburaszki. Daje radę. A teraz spójrzmy sobie, co zrobi inny kolor. Taki już bardziej wściekły. Długość około trzynastu centymetrów. Waga to już jest tylko siedemnaście gram. No, zobaczymy. Nie no, ten to już w ogóle siekę robi.
Już ma jakiś ten opad. Schodzi mi ładnie do dna. Ale widać delikatną pracę korpusu. Zobaczmy, ze dwa rzuty na sucho. Dla porównania odległość rzutu dwanaście a siedemnaście gram. No powiedzmy ze dwa metry różnicy. Jeszcze jeden rzut. Albo i dwa. Specjalny motyw dla Was. Najpierw zobaczymy, jak ten skubaniec, który już wyciągał ryby, popracuje sobie w samym nurcie samemu. Uwaga, idzie. No patrzcie to. No patrzcie tego skubańca. Jerk własnej roboty. Jeżeli go poprowadzić i jeszcze mu nadać szarpnięcia, on zlusterkuje, a przy opadzie, jak się przyjrzycie, on jeszcze do tego się giba.
Gibasz się jak pierdolony rezus.
Może by się zachowywało to na tej aldze inaczej, jakby ten uchwyt nie był pionowy, tylko poziomy, ale, ale zobaczcie, co to robi teraz. Uff. Po prostu wy-, zrobiłem przynętę prawie że idealną. Jedna jej wada. Jezu. Jedna jej wada to jest w tej chwili masa. W tej konfiguracji to już nie jest dwadzieścia dziewięć, tylko trzydzieści siedem gram. Przeciążymy tak tego dragona, zobaczymy. Najwyżej pójdzie szczytówka się rąbać. No i tyle w temacie. Niby gówno połapane, ale wszystko posprawdzane. I jedno wam teraz mogę obiecać, jak już wytrzymaliście do końca. Przyjdzie taki dzień, że zrobię wam z tego taki film warsztatowy. Jak się z tym ogarnąć. Bo wierzcie mi, nie jest to takie proste. I co dalej idąc, będziecie musieli na to trochę poczekać. Bo też nie jest to takie to tamto. I nie trwa to zaledwie pięć minut. A więc na chwilę obecną mówię nara i do następnego.